Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na środę. Dzisiaj czytamy sobie kartę podstawową i czytamy też dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam w środę. Pierwszy będzie baran. Tutaj macie króla monet dla barana. <clears throat> No i jeszcze taką energię zawstydzony, czyli no taki jakiś, słuchajcie, może być moment tego dnia, że no tak jakby nie najlepiej tutaj możemy siebie postrzegać, tak? Możemy sobie myśleć, że coś źle powiedzieliśmy, źle zrobiliśmy, tak? Tutaj także takie jakieś sytuacje mogą mieć miejsce. No albo też tak może być, że bierzemy udział na przykład w jakiejś takiej sytuacji, gdzie ktoś się właśnie w takim świetle widzi, tak? To tak może też być. Król monet, no to jest to raczej taki dzień bardziej decyzyjny, albo podpisujemy jakieś umowy i to jest często związane z pracą, z finansami, z jakimiś takimi właśnie ważnymi papierami, dokumentami dotyczącymi pieniędzy. Albo rozmawiamy też z szefem, czy z rodzicem na przykład, czy z partnerem na jakieś takie bardzo ważne sprawy właśnie gdzieś, które kręcą się wokół decyzji finansowych. Albo my po prostu działamy jako ten król monet, no i sami podejmujemy jakieś bardzo ważne takie decyzje dla nas ważne na przyszłość, tak? Możemy sobie robić taki biznesplan na przykład, albo jakieś rozliczenia gdzieś tam, ile wydaliśmy, ile zostało, ile powinniśmy odłożyć. No takie, słuchajcie, różne plany takie finansowe, tak? Serdecznie witam teraz wszystkie byczki. Dla byczka, kochani, karta sprawiedliwości i jeszcze emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Miłość, czyli oddanie, czułość, no to macie taką kartę tutaj. Myślę, że się przyda właśnie to takie zrozumienie, tak, że też i czasem przy tej karcie jest tak, że wybaczenie, czy po prostu jakoś tak bardziej czule podchodzimy do innych osób, a czasem też i do siebie podchodzimy bardziej czule. Jeżeli chodzi o tą kartę tej sprawiedliwości, no to oczywiście może chodzić o sprawiedliwość tego dnia, czyli ma być równo, więc możemy tak tutaj, słuchajcie, dzielić albo tak jakoś się zachowywać, żeby wszystko było takie w równowadze, tak, utrzymane gdzieś tam w tonie jakiejś sprawiedliwości, żeby wszyscy byli zadowoleni. No a ta karta też bardzo często jest powiązana z jakimiś pismami urzędowymi, jakimiś takimi sprawami różnego rodzaju, gdzie tam musimy się grzebać w jakichś papierach, coś podpisać, coś tam ważnego przeczytać, bo list dostaliśmy jakiś ważny. Natomiast też może się dużo dziać tutaj wokół jakiejś osoby spod znaku wagi, no bo czasem też ta karta mówi właśnie o tym znaku zodiaku. Serdecznie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, giermek monet. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. No i tutaj widzimy trochę złości, tak? No, może trochę więcej tej złości widzimy na tej karcie, ale może nie będzie aż tak źle. No ale możemy się na przykład na coś czy na kogoś zdenerwować, tak? Jeżeli chodzi o giermka monet, no to najczęściej są to sprawy takie drobne, finansowe, zawodowe, materialne. To może być też szkolenie się w kierunku zawodowym, albo jakiś kontakt z osobą nową, która jest w pracy, albo jest jeszcze niedoświadczona właśnie w podejmowaniu jakichś decyzji finansowych, zawodowych, materialnych. My też możemy być tutaj taką osobą typu ten giermek. No i tutaj możemy mieć różnego rodzaju szanse finansowe do wykorzystania. Natomiast, że jest to karta giermka, to możemy być jeszcze niedoświadczeni w tej przestrzeni i pamiętajcie, że przy giermkach zawsze możemy popełniać jakieś błędy. Natomiast jeżeli chodzi o entuzjazm, o takie zapalenie się do czegoś, no to na pewno nam tutaj będzie na tym zależało. Jeżeli <clears throat> wykonuje dla nas coś jakaś firma albo jakaś osoba właśnie, która gdzieś tam jest w tej przestrzeni tego giermka, czyli jest to jeszcze taka osoba nie za bardzo doświadczona w tym, co robi, albo firma, która, wiecie, taka kogucik też może być, no to tu możemy się też spodziewać i tego, że nie ze wszystkiego będziemy zadowoleni. Serdecznie witam teraz wszystkie raczki. Dla raczka mamy piątkę buław. I jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. No i tu mamy trochę takiego wycofania i przygnębienia. No jeżeli chodzi, słuchajcie, o te 5 buław, no jeżeli się wdamy tutaj w jakąś rywalizację, współzawodnictwo, Jeżeli się wdamy w jakieś takie kontakty z osobami, które są takie nastawione do życia bardzo bojowo, to możemy też i potem czuć się trochę otępiali, wycofani i przygnębieni, bo po prostu wyssana zostanie z nas energia, tak? Jeżeli będziemy chcieli tego dnia z kimś walczyć na słowa, czy w ogóle kto tam ma rację, tak? Czy moje zdanie jest ważne, czy twoje jest ważne, no to też tracimy energię, bo walcząc z kimś oddajemy mu swoją energię. Także tutaj 5 buław może mówić o tym. 5 buław to jest to chaos albo w tobie wewnątrz, czyli czujesz się źle i jesteś chory, albo po prostu jest ta walka na zewnątrz, no ale gdzie by ona nie była, to my jesteśmy potem zmęczeni, prawda? Dlatego takie emocje. No i tutaj przy tej karcie, słuchajcie, oczywiście, jeżeli człowiek jest atakowany, no to musi powziąć jakieś decyzje związane z obronnością, no nie? To tutaj czy bronić tego swojego organizmu, czyli coś tam zażyć, albo po prostu jeżeli ktoś cię atakuje w pracy i tak dalej, no to musisz powiedzieć swoje zdanie, jeżeli ci to zagraża, tak? Ale jeżeli są to takie, słuchajcie, gdzieś zaczepki, gdzieś takie jakieś chore ambicje, to raczej nie radzę w to wchodzić, bo to się potem kończy właśnie taką czarną dziurą, tak? Takim przygnębieniem, takim zmęczeniem, pustką. Więc tutaj każdy już będzie decydował, co ma zrobić. Serdecznie witam teraz wszystkie lwy, kochani. Dla Was as mieczy. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Ojojoj. No tu jakieś takie przygnębienie, zrozpaczenie, pesymistyczne nastawienie do pewnych rzeczy, może się ktoś czuć pokonany. No może nie będzie tak źle, słuchajcie, może tutaj ten as mieczy właśnie będzie kierował Was w stronę mądrości, logiki i jakiegoś planu na przyszłość. Właśnie po to, żeby tutaj nie być potem takim przygnębionym, ale może się też wydarzyć coś, przez co właśnie będziecie przygnębieni i potem trzeba będzie zrobić tutaj ten porządek w tym swoim życiu, czyli wziąć do ręki właśnie tego asa mieczy i sobie tu wszystko jeszcze raz porządnie poukładać. To jest czasem modyfikacja planu, który już miałeś na przyszłość. To ma być tak, słuchajcie, że mamy zwyciężyć, ustalając coś, co będzie się teraz działo, tak? My mamy w przyszłości zwyciężyć, no nie? Czyli ten as mieczy właśnie to tak będzie. No i tu też chcemy dociec jakiejś prawdy, chcemy coś zmodyfikować, chcemy coś ustalić. No i czasem są to też zabiegi chirurgiczne, prawda? Bo to też przy tej karcie są. A czasem jest tak, że po prostu jeżeli coś nie funkcjonuje w naszym życiu albo nie chcemy z kimś się kontaktować, to po prostu odcinamy tę sytuację czy tego człowieka od siebie.
Pięknie witam teraz wszystkie panny. A dla panny trzy miecze. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Namiętny, oddany całym sercem, miłość romantyczna, czyli tutaj może się bardzo wiele dziać wokół relacji, tak? No a jeżeli chodzi o te trzy miecze, no to one mogą symbolizować jakiś ból. Jeżeli byłby to ból fizyczny, no to oczywiście tutaj musimy jakoś zareagować, ale może być to i ból taki psychiczny, wewnętrzny, taki, tak, że nie podoba nam się coś, co się dzieje w naszym życiu, ktoś nas skrzywdził i tak dalej, albo my komuś tutaj otwarte serce podajemy na dłoni, a ktoś tutaj nas na przykład skrzywdził, także takie sytuacje też mogą być. Ale może być też tak, słuchajcie, że jeżeli ktoś się źle czuje, to tutaj ma przy sobie taką osobę, która mu pomaga. Także już zależy, jak tam się komu te karty ułożą, czy w pozycji prostej, czy w pozycji odwróconej. Trzy miecze, czasem jest to też taki dzień, kiedy wyrzucamy różne niepotrzebne sprzęty z mieszkania. Serdecznie witam teraz wszystkie wagi. Teraz witam. Dla Was rycerz monet. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Zdesperowany, oszalały, poza kontrolą i w potrzebie. No może być jakaś taka sytuacja, słuchajcie, że trzymamy się czegoś kurczowo, tak? Jesteśmy zdesperowani, bo nam po prostu bardzo na czymś zależy. Rycerz monet najczęściej działa w przestrzeni finansowej, zawodowej, materialnej i jest to taki dzień, kiedy zajmujemy się <clears throat> swoimi sprawami takimi typu praca, firma, dopilnowywanie tego, co zdobyłeś, zabezpieczanie takiej przestrzeni materialnej, czy to u Ciebie, czy to u Twojej rodziny. To są plany na przyszłość, które mają nam przynieść korzyść. No i czasem też bardzo tak szczegółowo podchodzimy właśnie do tego planu, który robimy sobie też na przyszłość, żeby tam oczywiście niczego nie przeoczyć. Serdecznie witam teraz, kochani, wszystkie skorpiony. Teraz witam. No i dla Was na środę karta umiarkowania. I jeszcze emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Sfrustrowany, powstrzymywany, blokowany i poskromiony. No coś tutaj w zatrzymaniu, tak? Trzeba tutaj tak jakby się na chwilę zatrzymać, czy Wam się to podoba, czy nie. Być może właśnie po to, żeby się nad czymś zastanowić. Jeżeli chodzi o kartę umiarkowania, no to najczęściej jest to dobry dzień. Jeżeli wszystko u Ciebie w życiu jest ok, to będzie to taki dzień w miarę taki ok. Natomiast jeżeli są jakieś sytuacje zachwiane w Twoim ciele, czy w Twoim związku, relacji, czy w pracy, to właśnie ta karta będzie tutaj dawała o sobie znać i będzie Cię kierowała w stronę równowagi. Właśnie, żeby tutaj pewne rzeczy sobie tak jakoś poukładać. No i też oczywiście musimy zwrócić uwagę na umiar, na cierpliwość, na spokój. Także jeżeli ktoś będzie stał w korku, słuchajcie, jak to w tej karcie tutaj jest sfrustrowany, to wcale bym się też nie zdziwiła. Serdecznie witam teraz wszystkie strzelce. Dla Was trzy buławy. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Zestresowany, spięty, napięty i pod presją. No ktoś się tu może troszeczkę zdenerwować, albo troszeczkę bardziej się może zdenerwować, albo jakiś taki stresik po prostu, no nie? Takie spięcie, napięcie, presja jakaś. No czasem tak jest, słuchajcie, mamy dużo nieraz do zrobienia i tak to bywa. Jeżeli chodzi o trzy buławy, no to jest to taki dzień, kiedy czekamy, bo już jakieś kroki podjęliśmy i teraz czekamy, co z tego będzie i czekamy, aż się to rozwinie. Więc jeżeli zamówiłeś sobie już coś przez internet i czekasz na paczkę, no to będą trzy buławy. Jeżeli się z kimś umówiłeś na randkę, czy gdzieś tam masz iść do biura o danej godzinie coś podpisać, to to też będą trzy buławy, bo będziesz chciał się wstrzelić właśnie w tę godzinę, która jest tam ustawiona. Czasem jest to też w ogóle oczekiwanie na jakąś przygodę, tak? Czyli wiemy, że coś tam już sobie wymyśliliśmy albo coś tam już na nas czeka, a teraz my czekamy, żeby się to po prostu rozpoczęło, no nie? Czyli jest to też czasem właśnie taki dzień, kiedy patrzymy w przyszłość i nie możemy się już doczekać tego, co będzie, albo zastanawiamy się, co będzie z tego, co ja już gdzieś tam rozpocząłem, tak? Jakie teraz będą wyniki, efekty tego. Serdecznie witam teraz wszystkie koziorożce. No a dla Was as kielichów i jeszcze emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Urażony, oburzony, obrażony i rozgoryczony. No to się tu chyba ktoś troszeczkę na kogoś obraził. Albo możecie mieć też do czynienia z kimś właśnie, kto jest urażony, obrażony i tak dalej. As kielichów to najczęściej jest to taki dzień, kiedy chcemy, żeby było miło, chcemy, żeby było pięknie, chcemy, żeby wszystko się dobrze układało i możemy też szukać właśnie takich zajęć albo takich spotkań z tymi osobami, które lubimy i będziemy szukać zajęć, które sprawiają nam radość, przyjemność.
że jak sobie o tym pomyślimy, to dusza się cieszy, prawda? No więc zależy, co tam sobie do tego kielicha włożymy, no nie? To jest czasem też i zaproszenie na jakąś randkę, na spotkanie. To jest czasem też taki dzień, kiedy chcemy się tak jakby chcemy się wyrażać poprzez uczucia bardziej, no nie? I tutaj czasem też kreatywnie chcemy się tak jakby realizować. Jeżeli się komuś trafi ten kielich odwrócony, no to wtedy będzie dużo złości, będzie dużo takiej właśnie tak jak w tej karcie, tak, jakiegoś takiego obrażania, rozgoryczenia. Jeżeli by się komuś trafił ten kielich odwrócony, to nie będzie uczuć takich miłych, pięknych, tylko będą emocje. Emocje zawsze z nas wysysają po prostu energię, natomiast uczucia pompują w nas energię. Serdecznie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was karta gwiazdy, no i jeszcze emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Ciekawy, zainteresowany, zafascynowany i dociekliwy. No i tak mi się to kojarzy, jakby ktoś chciał podejrzeć, co to też dostanie fajnego na święta. Kiedyś tak było, za dawnych czasów oczywiście, bo teraz to nie ma, ale kiedyś tak było, że rodzice kupowali prezenty dzieciom, chowali po szafkach, a dzieci szukały tych prezentów, jak rodzice byli w pracy, tak? No czasem udało się znaleźć. Także tak mi się to kojarzy. Ale może być też tak, słuchajcie, że gwiazdka to jest też tak, że sobie coś zamówiliście, jakąś paczkę i tam zaglądacie do środka i teraz zobaczycie, czy to faktycznie spełnia Wasze oczekiwania. Jeżeli chodzi o kartę gwiazdy, to bardzo często jest to taki dzień, kiedy dobrze nam się powodzi, dodatkowo dostajemy jeszcze jakieś pieniądze, czy jakiś prezent, czy dokupujemy sobie jeszcze coś gdzieś tam dodatkowo, albo idziemy po prostu w stronę naszych marzeń, chcemy realizować jakieś marzenia. No chyba że ktoś, tak jak powiedziałam, już tutaj zaopatruje swoje szafki na święta, no to może też w stronę gwiazdki tutaj takiej świątecznej już się kierować. Serdecznie witam teraz wszystkie rybki, a dla rybek, kochani, 6 kielichów. No i jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Zdezorientowany, skołowany, zagubiony i zdumiony. No to czasem tak jest, słuchajcie, że no dużo się dzieje, tak? Jakieś takie zawiłe ścieżki, zawiłe drogi. No a może się też wydarzyć coś po prostu, no przez co będziecie troszeczkę czuć się zagubieni albo będziecie zdumieni, że tak się dzieje. No i przy tych 6 kielichach to często takie niespodzianki robią nam osoby z przeszłości.
Że spotykamy kogoś, kogo nie widzieliśmy bardzo dawno, albo odzywa się do nas ktoś, z kim kiedyś byliśmy, na przykład parą, tak? W ogóle przy sześciu kielichach dają o sobie znać rzeczy z przeszłości. No więc to mogą być różne sprawy, różne sytuacje, tak? Bo to może dotyczyć relacji, to może dotyczyć finansów, że tam coś jeszcze zagląda do nas, że tam coś jeszcze trzeba zapłacić, bo do końca roku trzeba, albo że jeszcze jakiś zwrot dostaniesz, no to już tu zależy, co u kogo będzie, ale sześć kielichów raczej mówi o tym, że coś z przeszłości tego dnia do nas zagląda. A jeżeli nie, słuchajcie, no to sześć kielichów jest też taką energią, kiedy nie idziemy do przodu, ale dobrze jest jak jest. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, zapraszam do kolejnych czytań.